Większa aktualizacja Fortnite'a, nowe ekskluzywne przedmioty, końcowy event na żywo, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w tym tygodniu chcielibyście dostawać same dobre oceny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu nowych ekskluzywnych przedmiotów, które możecie zdobyć w Fortnite. A mowa tutaj o kolaboracji Fortnite'a z tak zwanym SanDisk. Jak się okazuje, no to zostały wydane specjalne pendrive'y, jak i przy okazji jakieś przenośne dyski i po właśnie zakupie takowych dysków bądź też pendrive'ów możecie otrzymać właśnie malowanie, jak i przy okazji kilof. Także całkiem ciekawa sytuacja i są to, z tego co mi się wydaje, no to przedmioty, które już kiedyś były dostępne w Fortnite'owym sklepie. I właśnie Fortnite ostatnio bardzo często tak robi, że po prostu dają jakieś itemki, które już kiedyś były normalnie do kupienia, jako takie można by powiedzieć, że ekskluzywne przedmioty. Także no w ten sposób się to prezentuje. Natomiast coś, co już od dnia dzisiejszego jest dostępne i też będzie ekskluzywne, to właśnie nowy skin kolorowego żelka. Oczywiście jedyne co musicie zrobić, to posiadać kartę z fałdolcami i w momencie, kiedy ją sobie odbierzecie, to na wasze konto trafi właśnie nowy skin kolorowego żelka. Cała promocja trwa od dnia dzisiejszego aż do właśnie szesnastego lutego. Także macie naprawdę sporo czasu, żeby sobie to wykonać. No i cóż, tutaj chyba już nic więcej dodawać nie muszę. Przechodząc dalej, mamy to, że po nowej aktualizacji w grze może się pojawić więcej styli do jednego ze skinów. Mowa tutaj o skinie Daigo, ponieważ właśnie jest naprawdę sporo masek, które generalnie no powinny się pojawić jako dodatkowe style do tego skina, a finalnie no to się nie pojawiły. Także kto wie, może rzeczywiście po aktualizacji coś takiego zostanie wprowadzone. Natomiast moi drodzy, wreszcie się to dzieje i to już dnia jutrzejszego odbędzie się większy update, czyli oczywiście update trzydzieści trzy kropka dwadzieścia. Jak się okazuje, no to wprowadzi on nam naprawdę, ale to naprawdę masę zmian i nowości do gry, zaczynając chociażby od Fortnite Festiwalu. Jak się okazuje, no to w Fortnite Festiwalu otrzymamy nową artystkę, a najdokładniej Hatsune Miku. Hatsune Miku ma otrzymać oczywiście dwa skiny, jeden z nich będzie do zdobycia poprzez zakup festiwalowego karnetu, a drugi będzie normalnie do kupienia w Fortnite'owym sklepie. Oczywiście Hatsune Miku otrzyma swoją właśnie scenę w Fortnite Festiwalu, jak i też ma się pojawić jej emotka, czyli Miku Miku Beam. Także myślę, że całkiem ciekawa sprawa. Po tej aktualizacji Fortnite wprowadzi również do plików gry nowe, oryginalne skiny, czyli takie skiny nie z kolaboracji, tylko czysto stworzone przez nich. I nie ma co się oszukiwać, że ostatnio dostajemy rzadziej takie skiny, Także tutaj akurat myślę, że jest to mega dobra informacja. Od razu przechodząc dalej, mamy kolaborację z Godzillą, która jak się okazuje wprowadzi naprawdę wiele nowości. Zaczynając chociażby od tego, że skin Godzilli będzie do odblokowania dla posiadaczy karnetu bojowego już od siedemnastego stycznia, a po całej aktualizacji zapewne poznamy wyzwania na takową Godzillę, jak i przy okazji jakieś jej dodatkowe nagrody. Także myślę, że to akurat mega spoko, ale wiemy też, że poza Godzillą w grze ma się pojawić Kong i Kong najprawdopodobniej otrzyma swój mini karnet bojowy, czyli taki karnet, gdzie po prostu możecie kupić ścieżkę premium i macie też ścieżkę darmową i tam zdobywacie sobie właśnie nagrody. Także w ten sposób się to prezentuje. Oczywiście Kong ma się też pojawić właśnie z Godzillą jako bossowie na wyspie i najprawdopodobniej będą oni dawali jakieś mityczne przedmioty po eliminacji. Jeżeli chodzi o itemek Konga, to najprawdopodobniej będzie to taki oto młot, a jeżeli chodzi o Godzillę, to niestety do końca nie wiemy, lecz najprawdopodobniej będzie nam dawała ona jakiś specjalny medalion, także to też myślę, że całkiem ciekawie i przy okazji Kong ma otrzymać swoje własne zrzuty zaopatrzenia, czyli mniej więcej tak samo jak mieliśmy podczas kolaboracji z wojowniczymi żółwiami ninja i niestety nie wiemy, czy będziemy się w stanie zamienić w Godzillę. Myślę, że byłaby to naprawdę spoko opcja, ale wszystkiego dowiemy się dopiero dnia jutrzejszego, także w ten sposób się to prezentuje. I jeszcze w ramach całej kolaboracji do sklepu z przedmiotami ma właśnie nadejść Mecha Godzilla, no ewentualnie będzie to jakiś dodatkowy styl dla posiadaczy karnetu, no ale to chwilowo też jest niestety nieznane. Mamy po całej aktualizacji poznać też pierwsze przecieki dotyczące sezonu drugiego O G. No i cóż, tutaj w tym temacie za dużo niestety nie wiemy, ponieważ no wiemy, że ten sezon nadchodzi i to już naprawdę niedługo, ponieważ obecny sezon trwa do trzydziestego pierwszego stycznia, ale co będzie dokładnie w tym O G sezonie drugim, też dowiemy się dopiero po update'cie. Mamy przy okazji jakiś nowy update do trybu linii ognia. Jak się okazuje, no to będzie to najprawdopodobniej aktualizacja, która wprowadzi nam do tej linii ognia nową mapę. Wraz z nową mapą mają się również pojawić darmowe nagrody, czyli między innymi ten oto pakiet muzyczny, jak i również taki oto ekran wczytywania. Następnie, moi drodzy, no to mamy otrzymać przy okazji nagrody do trybu reaktywacji, czyli Kill of the Destroyer, jak i również plecak o naprawdę podobnym motywie. Możliwe, że jakieś nowe skiny z ankiet zostaną wreszcie dodane do Fortnite'a. Mamy przy okazji możliwe nowe informacje na temat kolaboracji z Demon Slayerem. No oczywiście wiadomo, że cały śnieg na mapie po tej aktualizacji stopnieje, otrzymamy jakieś nowe buty, jakieś nowe zakładki sklepowe dla niektórych skinów, co oznacza, że będziemy na przykład wiedzieli, co wraca, a co nie wraca, jak i przy okazji parę jeszcze innych rzeczy. Także no ta aktualizacja zapowiada się mega, ale to mega dobrze. Nie ma co się oszukiwać, że przez ostatni praktycznie miesiąc w Fortnite nic się nie działo, więc y, tyle właśnie nowości za jednym zamachem będzie czymś naprawdę, czego wydaje mi się, że gracze chcą, lecz jak się okazuje, no to w tym sezonie mamy też otrzymać mini wydarzenie na żywo, czyli coś, co Fortnite zaczął robić od rozdziału piątego.
I chociażby na start rozdziału piątego mieliśmy właśnie wydarzenie z wielką tytanową ręką, następnie mieliśmy coś związanego z górą Olimp, później mieliśmy wydarzenie związane ze statkiem Megalodona i zazwyczaj jakieś te mini wydarzenia się dzieją w Fortnite. W tym sezonie też ma takowe się odbyć, lecz najprawdopodobniej będzie ono dopiero pod koniec sezonu i niestety, ale chwilowo jeszcze nie wiemy, co dokładnie w nim będzie się działo. Lecz gracze spekulują, że najprawdopodobniej będzie to coś pomiędzy właśnie Godzillą a też Kongiem, także zobaczymy, może będzie to jakaś walka czy cokolwiek takiego. No tutaj stoi to niestety pod znakiem zapytania. Jest też możliwość, że Fortnite właśnie takowy mini event zrobi już naprawdę niedługo, lecz osobiście wydaje mi się, że bardziej będzie to pod koniec sezonu niż zaraz po tej aktualizacji, ale no tak czy siak mini event y, mamy otrzymać i przy okazji też możliwe, że po tej aktualizacji dostaniemy nieco więcej rzeczy dotyczących właśnie takowego mini eventu i ogólnie dostaniemy więcej informacji na temat, wydaje mi się, że wszystkiego, także e, no, w ten sposób się to prezentuje. No i jedyne, co nam teraz pozostało, to oczywiście czekać na takowy update. Oczywiście dla przypomnienia całość będzie już dnia jutrzejszego, czyli czternastego stycznia. Niestety nie wiemy dokładnie o której, lecz najprawdopodobniej około godziny dziewiątej, dziesiątej serwery zostaną wyłączone, a zapewne około godziny trzynastej, czternastej zostaną włączone, ale wiadomo, że ta godzina może się nieco bardziej różnić, więc w ten sposób się to prezentuje. No i co? To już by było na tyle. Po aktualizacji dostaniemy naprawdę masę informacji, więc żeby ich nie przegapić, to subujcie kanał z dzwonkiem. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście jak wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i cóż, jeżeli wy obejrzeliście ten oto materiał do samego końca, w komentarzu możecie napisać aktualizacja, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. I chyba już nic więcej tutaj do dodania nie mam. Oczywiście co, miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której ten materiał oglądacie. Ja byłem Hexo i wszystkiego dobrego, trzymajcie się i cześć!